Jak noga?
Super.
Już dobrze?
No.
Możesz grać?
No. To jest dwuznaczne pytanie.
<laughs> No tak, w sumie.
No. No.
No ale może w drugiej połowie.
Muszę wyjąć, bo przeszkadza mi muzyka.
Jakieś wejście smoka.
Co?
Jakieś wejście smoka w drugiej połowie.
Oj, przydałoby mi się, wiesz, ale co, no. Na pewne rzeczy się nie ma wpływu, także zobaczymy. No jak będzie okazja, to czemu nie?
Kibice znowu liczą na ciebie. Nie wiem, czy czytałeś.
O, słucham?
Nie wiem, czy czytałeś ostatnie komentarze.
A co, coś nowego było?
No, że wszyscy liczą, że zagrasz od początku, a
Się przeliczą, no. Niestety. No, może jeszcze przyjdzie czas, no co, trzeba czekać, nie? Na swoje szanse, no i tyle.
Hola.
¿Qué tal?
Muy bien, ¿tú?
Bien.
¿Te gustas blues? Músico blues?
¿Cómo?
¿Te gustas blues? Músico blues?
¿El blues?
Blues. El blues.
El blues es de Chicago.
Też ją kiedyś miałem.
Ale to jest, kurde,
to klasyk jest. Częsty motyw.
przypomniała mi koleżanka dzisiaj, tuż przed tym, no ja sobie oglądałem w ogóle, o właśnie, puszczę ci to, nie? Aż to puszczę po prostu, tak mi się podoba. O.
Co to masz za aplikację? Że ci tekst pokazuje.
Żebyś mógł, kurde, zarapować sobie. Uwaga, dla <laughs>
No szybciej niż Eminem. To tylko MC Silk tak potrafi.
Specjalnie w kulisach YouTube'a dla wszystkich kibiców Wisły Kraków, Kasper Chorążka w wykonaniu Eminem Lose Yourself.
No co?
Wchodzisz, wchodzisz.
No dawaj, zrób to.
<laughs>
Ja tego nie.
Może hashtag ci wymyślą.
Mhm.
Eso lo conocí en Chicago, está bien, pero escucho antes del partido, pues, música española, música movida para activar.
Mhm.
¿Sabes?
Bien. Porque hoy es día de blues.
Ah, bien, bien, bien.
O.
Especially for you, I'm singing Justin Bieber. <laughs> Hey, hey, Carlito. Especially for you, I'm singing Justin Bieber, you know? O, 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 o.
Nagrałem, nagrałem.
Żeby nie było, że ja nie umiem. Ej, Carlitos.
<laughs> Żeby nie było, że się kłócicie, panowie. <laughs>
Ja czuję, że Michał Buchalik jest osobą, która czuje bluesa. Zdecydowanie, bo dzisiaj jest dzień bluesa.
No nie masz do kogo zagadać, co?
Nie no, ja myślę, że po prostu bramkarz musi czuć bluesa po prostu.
Nie, no ja czuję, ja będę czuł, jak wygramy.
Myślisz, że poleci jakaś tam nutka w tym klimacie?
No jak przyjdzie, no to jak wygramy, to puśćcie coś, to może zatańczymy.
W szatni? Okej, dobra, nie ma problemu. Słowo.
Dzień dobry. Ja się chciałem pochwalić, bo ja miałem z panami kurs sędziowski 5 lat temu. Pan prowadził.
Tak? Ja prowadziłem.
Mam do pana numer telefonu nawet.
O, to super.
<laughs>
Służę pomocą.
Szału faktycznie nie ma. Domyślam się, że nie jest już pan sędzią.
Nie jestem.
No cóż, jakiś szkoleniowiec, no to niestety.
Nie udało się, tak?
No nie udało się, no. Klimat był jaki był.
No ale dalej, dalej się przy piłce jest, to jest najważniejsze.
Tak, tak.
Carlos? Hoy es día de blues. De tipo de músico, blues.
Ah, ¿sí?
Mhm.
No lo he escuchado hoy. <laughs>
A te gusta blues?
No mucho, no.
No mucho? Ah, okej. Hola.
Hola.
Tu apellido es Valencia y en Wisla fue jugador Ever Valencia.
Sí.
Wszyscy siadamy, wszyscy siadamy.
Brawo panowie! 3 points!